Dzień dobry, nazywam się Andrzej Urbański i wykładam informatykę na Politechnice Poznańskiej. Prowadzę jednocześnie studenckie koło naukowe e, upowszechniania programowania i chciałbym opowiedzieć jego historię. E, Ta historia sięga no, nawet lat dziewięćdziesiątych, kiedy zacząłem się interesować pisaniem o informatyce dla dzieci i młodzieży. I wtedy wymyśliłem sposób na to, żeby wytłumaczyć, jak działa taki słynny algorytm Euklidesa sprzed ponad dwóch tysięcy lat, który no, matematycznie rzecz biorąc polega na tym, że chodzi o znalezienie największego wspólnego podzielnika. No ale to nie do wszystkich może przemawiać i, i, i trudno to wytłumaczyć, dlaczego ten algorytm tak został skonstruowany, dlaczego to jest prawdziwe, że, że taka metoda po prostu działa. Więc tutaj ja wziąłem taką analogię do defilady, defilady, którą mają utworzyć dwa oddziały czerwonych i niebieskich beretów, oczywiście różnoliczne, i wtedy pojawia się problem, jaki szereg dobrać, żeby pasował do obydwu tych, jaką długość szeregu, żeby pasował do obydwu tych oddziałów. To znaczy, żeby w jednym szeregu maszerowali tylko żołnierze jednego oddziału i żeby, yy, i żeby nigdzie nie brakowało żołnierzy. I obydwa oddziały miały ten, ten sam długość szeregu. Więc tutaj dostaję pułkowników, którzy no, rozmawiają ze sobą i uzgadniają tą, tą szerokość, tego, ten, tą, ten rozmiar tego szeregu. Robią to w ten sposób, że gdy jeden ma więcej żołnierzy, to odejmuje od swojej liczby żołnierzy tych żołnierzy tego drugiego. I w ten sposób jego liczba żołnierzy się zmniejsza, a jednocześnie jest to liczba, która odpowiada, no, no właśnie zachowuje, zachowuje proporcje i ma tę samą własność uzgodnienia tej, tej, tej długości szeregu, co, co, co poprzednia liczba. W ten sposób oni nie zawsze na zmianę, bo czasem ktoś musi dwa razy odjąć żołnierzy e, przeciwnika e, tego drugiego oddziału, żeby e, to zmniejszyć. W każdym razie no, daje się to tak dosyć elegancko wytłumaczyć. E, nawet powstała na ten temat e, no, taka scenka, w której właśnie domorośli autorzy, autorzy odgrywają właśnie tą defiladę z komputera. No więc właśnie na ten mój Na ten mój slajd, na ten mój artykuł w Delcie, takim piśmie dla, wpadł pan Paweł Perekietka, który no, skontaktował się ze mną, bo wizytował nas profesor Bell z Australii, który zajmował się właśnie dydaktyką informatyki w szkołach. No, tu pan Perekietka pracował w piątym liceum i wróciły wspomnienia moje do tej szkoły, bo byłem jej uczniem w latach, wczesnych latach siedemdziesiątych. I tak się zaczęła nasza współpraca, która jednym z jej elementów było to, że no, to, to liceum piąte miało taką pracownię robotyki dosyć rozbudowaną, a obok niego był dom dziecka. No tutaj nie numer trzy, tylko numer dwa na poznańskiej Wildzie i do tego domu się udałem i no, udało się załatwić, że liceum zgodziło się udostępnić pracownię dzieciom z domu dziecka i no, wypadało jeszcze znaleźć kogoś, kto by te zajęcia poprowadził. Byłem na konferencji w Londynie i jakaś dziewczyna z Berlina właśnie też robiła podobny projekt, że, że dzieci, że studenci uczyli e, dzieci e, no, robotyki czy programowania robotów. No i myśmy właśnie tutaj korzystali z Lego będących w tej, w tej pracowni, ale właściwie marzeniem było, żeby dzieci z domu dziecka miały swojego własnego zestaw robotyczny, żeby mogły w wolnych chwilach się również tym zajmować w swoim domu. A i tak powstał projekt, który, którego celem było zbieranie pieniędzy na, na tego robota, czyli ten zestaw robotyczny Lego. O, udało się zebrać i to nadspodziewanie dużą kwotę i e, mm, ta kwota starczyła również na laptopy, także, także dzieci dostały dosyć potężny taki dwuskładnikowy zestaw Lego Mindstorms składania robotów i, i no, brały udział w tych zajęciach. A z, właśnie tu są ci nauczyciele, czyli studenci Politechniki Poznańskiej. E, studiowali automatykę i robotykę w dwa tysiące piętnastym i, Dołączył do nich uczeń tego liceum ogólnokształcącego, tutaj w czerwonej, w czerwonej bluzie. A koszulki no, pomogła mi zrobić córka, która jest plastyczką po liceum plastycznym i wymyśliła takiego właśnie, taki symbol e, robota. No, potem był, była kwestia, ja obiecałem, że jak się uda zebrać pieniądze do gwiazdki, to, to dzieci dostaną e, wręczone nagrody jeszcze przed gwiazdką. No i tak się stało i tego robota dostali na uroczystej uroczystości. Na tę okazję specjalnie wymyśliłem sobie taki strój, ponieważ wchodziły Gwiezdne Wojny i tam występuje złoty robot, no to mój strój był złoty. E, tutaj krawcowa uszyła z, właśnie ten, to wdzianko, a, a głowa no to własna inwencja i, i druk na, na, na takim materiale specjalnym, półprzezroczystym, tak żeby przez ten było widać nie przez oczy, ale przez sam materiał wiedziałem, co się dzieje. Nie byłem całkiem ślepy. Na, na, na oczach są kamery, na nosie czujnik e, tlenku węgla, a na ustach e, e, głośnik, na uszach mikrofony. Także taki to był ten robot. Oczywiście są również złote buty, a później dokupiłem nawet złote rękawiczki. Pierwsze, no, następne roku podjąłem się właśnie, żeby jakoś tutaj zorganizować to, tą pracę, żeby nie była tak całkiem hobbystyczna, no to żeby zorganizować koło i no, udało się to, że ósmego marca powstało pierwsze zebranie Koła Upowszechniania Programowania. Pierwszą przewodniczącą została Klaudia Kwiatkowska. Potem przyszła do mnie z dyplomem magisterskim i udało nam się zrobić jakąś taką dosyć ciekawą pracę. Tymczasem ja obserwowałem te projekty, które się dzieją na Parach Potrafi. Kilka tam, czy, czy nawet około dziesięciu wsparłem niewielkimi kwotami. I tak też było z projektem pana Wojsława Space in sto osiemdziesiąt, który się nazywa, który polegał na wysłaniu balonu stratosferycznego. Byłem pierwszy, który <laughs> po prostu dołożył się do tego projektu. Potem byli kolejni i pan Wojsław zebrał całkiem pokaźną kwotę. On już miał jeden projekt ze sobą, mianowicie robota mobilnego, taki elektroniczny. Chciał na niego sto pięćdziesiąt złotych, dostał pięćset.
A tutaj dostał ponad sześć tysięcy i no to zbierał jeszcze jako, jako gimnazjalista, ale potem właśnie przeszedł do liceum Marii Magdaleny i już we wrześniu jako ten uczeń tej nowej szkoły no, puszczał ten ba- balon stratosferyczny. Zapisałem się na właśnie ten, to, to, tą imprezę puszczenia balonu, co tam wymagało odpowiedniej kwoty dofinansowania i namówiłem kolegę, żeby też się zapisał, ale no obu nam nie pasowało i nie poszliśmy na to. Także ja przynajmniej żałuję. Ten kolega tutaj się fotografuje na tle Politechniki Poznańskiej, ale Karol po prostu poszedł na Politechnikę Warszawską, mając nadzieję, że to będzie ambitniej. No niestety zawiódł się w ciągu pierwszego roku. To były studia w języku angielskim, ale no, mu nie odpowiadały, były dla niego za mało wymagające. I wystartował na wyższą półkę, czyli do studiów w Wielkiej Brytanii i do dzisiaj tam studiuje elektronikę na Uniwersytecie w Manchesterze. A no, co ciekawe, w tym Manchesterze zrobiono pierwszy tranzystorowy komputer w latach pięćdziesiątych. Ja natomiast, no może zachęcony tym tutaj projektem kolegi Karola, no i powodzeniem własnego, postanowiłem nowy projekt dla Domu Dziecka i no, tu inspirowany właśnie tym Karolem, zaprosiłem go, żeby wygłosił referat na temat tego swojego lotu stratosferycznego, a dzieci miały zawody balonowe, polegały na puszczaniu baloników takich, takich zwyczajnych, napełnionych helem. Kupiliśmy butle z helem i, i konkurs polegał na tym, czy balonik będzie bardziej obciążony, ten, a jednocześnie dotrze pod sufit sali, ten wygrywa. Do tego celu pożyczyłem.
Nazywam się Andrzej Urbański i wykładam informatykę na Politechnice Poznańskiej. Nie przyznam się, ile tu już lat repetuję. Natomiast przyznaję się do mojego hobby, którym jest tworzenie treści popularyzatorskich, zwłaszcza dla dzieci. W ubiegłym roku zbierałem na zestawy robotów, które posłużyły studentom z Koła Upowszechniania Programowania do edukowania wychowanków poznańskich domów dziecka. Właśnie w tym stroju wręczałem roboty dzieciom. Obecny projekt ma za cel zorganizować naukową gwiazdkę dla wychowanków poznańskich domów dziecka. Zwracam się do społeczności Polak Potrafi, aby sfinansować to pożytecznie i atrakcyjnie, dzięki formie zawodów balonowych, zapowiadające się przedsięwzięcie. Zaproponowałem wiele różnych dowodów dźwięczności związanych z moimi wcześniejszymi i obecnymi aktywnościami, takimi jak książeczki, koszulki czy kubki.
Jeśli uda się zebrać więcej, to starczy na lepsze nagrody dla zwycięzców, prezenty gwiazdkowe i wsparcie dalszej działalności w domach dziecka Koła Upowszechniania Programowania. Z góry dziękuję za hojność, a nawet najdrobniejsze wpłaty na mój projekt.
Tu właśnie jesteśmy już na tej imprezie, czyli zawodach balonowych w Domu Dziecka. E, po prawej Karol Wojsław przedstawił swój referat. E, ja zapowiadam. No a dzieci słuchają. E, Karol wystąpił również e, na, na, ze swoim zespołem i grał na, na perkusję, a potem się zamienił z gitarzystą. Z tymi balonikami to było tak, że najpierw trzeba było baloniki napełnić helem z dużej butli, potem zważyć karteczki, którymi zawodnik chciał obciążyć balon. Tu wykorzystaliśmy wagę aptekarską pożyczoną z zaprzyjaźnionej apteki. Drugi, widać ją na drugim slajdzie od lewej. No, pomaga mi przedstawiony wcześniej pan Perykietka. I na końcu można było zobaczyć, jak wysoko ten balonik doleciał i czy był pierwszy, czy był najcięższym tym, który zjawił się pod sufitem. No, rozstrzygnięcie było takie salomonowe, ale żeśmy wymyślili, że po prostu każdemu kupiłem po dwa pudełka małych klocków Lego. Dzieci były zachwycone. Były też zachwycone samą zabawą tymi balonikami, bo one na przykład pod wpływem perkusji u sufitu pękały. Natomiast no, dzieci tutaj puszczały, kolekcjonowały te baloniki, bo było ich dużo więcej niż ich ich. I, i szczególnie małe dzieci właśnie miały, miały z tego, no może nie samej konkurencji, ale z tej, z tej zabawy z balonikami dużo, dużo przyjemności. No a potem no, nastała ciemność, bo, bo po ustąpieniu starego zarządu nie chciał objąć tej funkcji w kole. No, studenci zajęli się pracami dyplomowymi, a potem ciągnęła ich praca. Również, również no, takim przewodniczącą już na magisterce zgłosiła się do mnie i, i robiła dyplom magisterski, ale nie chciała kontynuować pracy jako przewodnicząca w kole.
A tu jeszcze nawiązanie do tego konkursu KOALA, którym właściwie no, a potem jak studenci odeszli, no to, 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 to się tutaj, że tak powiem, skupiłem nad tym. I to ten konkurs miał jedną wadę, że duży nacisk kładł na matematykę i, i, i no, część programistyczna była takim, taka wymuszona i po prostu e, od niej nie zależał wynik konkursu. E, ktoś mógł wygrać konkurs, wcale nie rozwiązanie zadań e, programistycznych. No niestety na dziesiątą edycję w styczniu dwudziestego trzeciego zapowiedzieli już, że nie będzie w ogóle programowania z braku, e, że tak powiem, ludzi. No zaproponowałem, że to zorganizuję, że tutaj jakoś zaproszę koło i na pewno coś się, coś się będzie działo, no ale nie zgodzono się na to i musiałem właściwie decydować się na własny konkurs. E, tu jeszcze wracam do zadania z Koali. Otóż e, zadanie programistyczne, i były dwa zadania. Zadanie takie matematyczne z, z złamania szyfru Cezara i zadanie programistyczne, żeby napisać program, który łamał ten, ten szyfr. I właśnie no i te, te sprawy natchnęły mnie, żeby napisać do, kiedy zobaczyłem, że, że programista jest również w wersji dla dzieci, czyli programista junior, no to, no to pani Ania to w dwa tysiące piętnastym mi pomogła, bo, bo na wykopie mój projekt zgłosiła i od razu skoczył do trzydziestu procent wartości ten projekt robota. A właśnie w marcu tego roku napisałem do niej i poprosiła pani Ania o konspekt. No ja wysłałem cały artykuł i, i kompletny program łamania szyfru Cezara. No i udało się w ciągu dwóch tygodni ten artykuł przygotować do druku i będzie w najbliższym numerze. No mało tego, pomyślałem, że to jest świetny przykład dla naszych gości ze wschodniej granicy, czyli Ukraińców, przymusowych gości, i że no, ta lektura tej walki wywiadów, czyli polskiego wywiadu i wywiadu brytyjskiego, które łamały szyfry Enigmy, no, może być doskonałym przykładem, takim wzorem dla, dla młodych Ukraińców, jak, jak można no, tego wroga pokonać, wcale nie doskakując mu do gardła i, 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 i dusząc, a po prostu e, głową. A to jednocześnie uczenie się informatyki przydaje się również dla czasów pokojowych. O tyle jest to informatyki i programowania. Bo, bo programiści są chyba najbardziej docenianą grupą, grupą zawodową w tej chwili. No, trzeba powiedzieć, że dwóch najbogatszych na ziemi ludzi, Bill Gates i Elon Musk, są no, programistami, umieją programować i od tego zaczynali swoje kariery. Ten e, pani Ania z, z Programisty Juniora pozwoliła nam tekst po ukraińsku udostępniać e, jakkolwiek chcemy i dlatego jest dostępny na naszej stronie po ukraińsku. Będzie również wydrukowany w formie takiej wkładki do Programisty Juniora, umieszczonej dokładnie w miejscu, gdzie jest nasz mój artykuł po języku polskim. No tu taki pomysł koszulek, ale się ciągle jednak zmienia. Także jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem, co powiedzą na to studenci. Także nie, nie jest to, to, to projekt zatwierdzony. Ostatni jest z tym sercem umieszczonym na przodzie koszulki. W tym samym numerze Programisty Juniora porówna się również reklama naszego konkursu programistycznego, który mamy nadzieję przeprowadzić eliminację w czerwcu ogólnopolskie z udziałem no, zawodników z, o pochodzeniu ukraińskim i oczywiście także no, Polacy. I mam nadzieję, że, że jakoś się uda. Tutaj za język programowania wybraliśmy Python, bo on ma takie cechy, że jest jednocześnie uczony w szkołach, a z drugiej strony jest to język, e, który jest profesjonalnie stosowany na przykład w sztucznej inteligencji czy w oprogramowaniu sieciowym. E, także mam nadzieję, że, że, że uda nam się ten konkurs zorganizować, te, te, te zawody zorganizować, że zdołam namówić moich, e, moje koło, no bo na razie to jest no, moja inicjatywa i nie wiadomo, czy co, co na ten temat powiedzą. Dziękuję bardzo. Do widzenia.